Zaklinacz koni, rozdział drugi. Annie poznała Roberta, gdy miała osiemnaście lat. Wydarzyło się to w lecie roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego, gdy ona, zamiast udać się do Oksfordu, gdzie zaproponowano jej miejsce, postanowiła wziąć rok wolnego. Dostała się do organizacji Voluntary Service Overseas, przeszła dwutygodniowy kurs, jak uczyć angielskiego, unikać malarii i odganiać miejscowych zalotników. Mów głośno nie, głośno i zdecydowanie. Tak przygotowana poleciała do zachodniej Afryki, a konkretnie do Senegalu. Po krótkim pobycie w stolicy, Dakarze, autobusem bez dachu i szyb w oknach, pełnym ludzi, kur i kóz, wyruszyła na południe w liczącą pięćset mil zakurzoną drogę, która prowadziła do miasteczka, gdzie miała zamieszkać i żyć przez następne dwanaście miesięcy. Wieczorem drugiego dnia podróży dotarli do brzegu wielkiej rzeki. Nocne powietrze było gorące i wilgotne i pełne owadów. Daleko po drugiej stronie rzeki Annie mogła zobaczyć migoczące światła miasta. Następny prom miał wyruszyć dopiero rano. Teraz więc kierowca i inni pasażerowie, z którymi zdążyła się już zaprzyjaźnić, zamartwiali się, gdzie też Annie zanocuje. Nie było po tej stronie rzeki żadnego hotelu. Wszyscy oni z pewnością mogli znaleźć dla siebie jakiś kąt, jednakże zarówno kierowca, jak i współtowarzysze podróży najwyraźniej czuli, że młoda Angielka potrzebuje czegoś bardziej wykwintnego. Powiedzieli jej, że w pobliżu mieszka Tubab, który na pewno ją przyjmie. Nie mając najmniejszego pojęcia, kim takim może, kim takim może być Tubab, Annie w sporym orszaku, którego członkowie nieśli bagaż, została krętą, idącą przez gęsty las drogą poprowadzona do małej glinianej chatki, stojącej pomiędzy baobabami i drzewami papai. Tubabem, czyli jak się miało później okazać, białym człowiekiem był Robert. Jako ochotnik Korpusu Pokoju przebywał tu już rok, ucząc angielskiego i budowy studni. Dwudziestoczteroletni absolwent Harvardu okazał się najinteligentniejszą osobą, jaką dotąd Annie poznała. Tego wieczoru przygotował wspaniały, aromatyczny posiłek z ryby i ryżu, który popili kilkoma butelkami zimnego miejscowego piwa, po czym przy świecy rozmawiali aż do trzeciej nad ranem. Robert pochodził z Connecticut i zamierzał zostać prawnikiem. Dziedzictwo rodzinne, powiedział tonem przepraszającym, ale za okularami w złotych oprawkach oczy rozbłysły szelmowsko. Jak daleko sięgała rodowa pamięć, wszyscy mężczyźni byli prawnikami. Po prostu klątwa McLeanów i tyle.
Jak przystało na przyszłego prawnika, wypytał Eni o jej życie, a ona sama była zdziwiona, ile zaskakujących i ją, i jego szczegółów wydobyła ze swojej pamięci. Ponieważ jej ojciec był dyplomatą, przez pierwszych dziesięć lat życia przenosiła się z kraju do kraju, w zależności od tego, dokąd oddelegowywano głowę rodziny. Ona i jej młodszy brat urodzili się w Egipcie. Potem mieszkali na Malajach i na Jamajce, aż wreszcie ojciec zupełnie niespodziewanie zmarł z powodu rozległego zawału serca. Dopiero niedawno Eni nauczyła się o tym mówić w taki sposób, że rozmowa nie zamierała natychmiast, a ludzie nie spuszczali wzroku na swoje buty. Matka przeniosła się na stałe do Anglii, a wyszedłszy ponownie za mąż, ją i brata umieściła w szkołach z internatem. Przez tę część opowieści przemknęła jak najszybciej, ale poczuła, iż Robert rozumiał, jak głęboki jest jej utalony ból. Utajony ból. Następnego ranka Robert swoim jeepem zawiózł ją na przystań, a na drugim brzegu bezpiecznie dostarczył do katolickiej misji, gdzie przez następny rok miała mieszkać i nauczać pod czujnym, niekiedy karcącym wzrokiem matki przełożonej, francuskojęzycznej Kanadyjki, która na szczęście potrafiła niekiedy przymykać na pewne sprawy oko. Przez następne trzy miesiące Eni spotykała się z Robertem w każdą środę, gdy przyjeżdżał do miasta na zakupy. Biegle mówił w miejscowym języku Jola i co tydzień udzielał jej lekcji. Stali się przyjaciółmi, ale nie kochankami. Dziewictwo Eni straciła natomiast z przystojnym Senegalczykiem o imieniu Xavier, na którego zaloty odpowiedziała kiedyś stanowczo tak. Potem Roberta przeniesiono do Dakaru, a w przeddzień jego przyjazdu Eni przepłynęła rzekę, by razem mogli zjeść pożegnalną kolację. W Ameryce odbywały się właśnie wybory prezydenckie i w gęstniejącym mroku dowiadywali się oboje ze skrzeczącego radia, że Nixon zdobywał jeden za drugim stan. Ani miała wrażenie, że Robertowi zmarł ktoś bliski, on zaś głosem pełnym emocji wyjaśniał jej, co to znaczy dla jego kraju i dla wojny w Azji, w której musieli uczestniczyć i ginąć jego przyjaciele. Objęła go, a podczas przytulania po raz pierwszy poczuła się jak kobieta, a nie jak dziewczyna. Dopiero kiedy wyjechał, ona zaś poznała innych ochotników z Korpusu Pokoju, zrozumiała, jak niezwykłym człowiekiem jest Robert. Większość z nich była zarozumiała albo nudna, albo najczęściej jedno i drugie. Pewien z nich z błyszczącymi przekrwionymi oczyma, noszący bandanę, twierdził, że od roku jest nieustannie na haju. Po raz kolejny zobaczyła Roberta w lipcu następnego roku, gdy udała się do Dakaru, aby stamtąd wracać do domu. Tutaj mówiono innym językiem, Wolof, którego Robert zdążył się już też biegle nauczyć. Mieszkał tuż obok lotniska, tak blisko, że trzeba było milknąć, ilekroć przelatywał jakiś samolot. Aby z tej uciążliwości mieć jakąś korzyść, Robert nabył rozkład wszystkich lotów z i do Dakaru, a po dwóch dniach uważnych studiów znał go już na pamięć. Gdy tylko rozbrzmiewał na niebie samolot, Robert natychmiast podawał nazwę linii lotniczych, ich narodowość, port docelowy oraz trasę. Wydawał się nieco urażony tym, iż Annie to rozśmieszyło. Do domu wróciła tego dnia, gdy pierwszy człowiek wylądował na Księżycu. Nie widzieli się przez siedem kolejnych lat. Annie triumfalnie skończyła Oxford, na którym wydawała radykalną frywolną gazetkę, a także doprowadziła do furii swoich przyjaciół, gdyż po ukończeniu filologii angielskiej uzyskała dyplom z wyróżnieniem, choć wszyscy sądzili, iż w ogóle nie przykłada się do nauki. Została dziennikarką, gdyż zajęcie to uznała za najmniej odpychające i zaczęła pracować w popołudniówce na dalekim północnym wschodzie Anglii. Matka odwiedziła ją tylko raz, a tak była przygnębiona okopconą norą, w której mieszkała jej córka, że przepłakała całą powrotną drogę do Londynu. W istocie także Annie wytrzymała tam tylko rok, po którym spakowała się i poleciała do Nowego Jorku, gdzie, zaskakując samą siebie, dostała angaż do redakcji The Rolling Stone. Jej specjalnością stały się poczytne, brutalne portrety celebrytów, którzy dotąd przyzwyczaili się tylko do pochlebstw. Wrogowie, a na tych nigdy jej nie zbywało, twierdzili, że lada chwila zabraknie jej kolejnych ofiar. Nigdy jednak do tego nie doszło, wprost przeciwnie. Za masochistyczny symbol statusu uważano fakt, że ktoś został załatwiony albo pogrzebany. Te określenia wiązano już z nią w Oksfordzie przez Annie Graves. Robert zadzwonił pewnego dnia do jej gabinetu, a jego nazwisko przez chwilę nic jej nie mówiło. A pamiętasz może Tubaba, który pewnej nocy w dżungli zapewnił ci pryczę? Zapytał. Umówili się na drinka. Robert zaś wyglądał znacznie lepiej niż go Annie zapamiętała. Oznajmił, iż uważnie śledzi jej rubrykę i rzeczywiście wydawało się, że każdy z jej artykułów Robert pamięta znacznie lepiej niż ona sama. Został zastępcą prokuratora okręgowego i, na ile pozwalała mu praca, brał udział w kampanii prezydenckiej Cartera. Annie uznawała go za pełnego entuzjazmu idealistę, a w dodatku potrafił ją rozśmieszyć. Był znacznie bardziej bezpośredni i krócej ostrzyżony niż wszyscy mężczyźni, z którymi umawiała się przez ostatnie pięć lat. Garderoba Annie to głównie czarna skóra i agrafki, natomiast Roberta zawsze starannie dopięty kołnierzyk i krawat. Gdy wychodzili razem na miasto, byli jak połączenie L L Bean z Sex Pistols, a niekonwencjonalność tego związku podniecała ich oboje. W łóżku, tak dotąd zaniedbywanej sferze ich relacji, której Annie sekretnie się bała, co musiała przyznać przed samą sobą, Robert okazał się zdumiewająco wolny od wszelkich zahamowań, których tak bardzo się po nim spodziewała. Był o wiele bardziej pomysłowy od większości naćpanych modnisiów, z którymi się pokładała od chwili przybycia do Nowego Jorku.
Co kilka tygodni, gdy kilka tygodni później napomknęła o tym, Robert zamyślił się na chwilkę, co przypominało jej momenty nastające tuż przed wyliczanką szczegółów rozkładu lotów z Dakaru, po czym odpowiedział bardzo poważnie, że zawsze sądził, iż seks, podobnie jak prawo, najlepiej uprawiać z odpowiednią gorliwością. Pobrali się następnej wiosny, a Grace, ich jedyna córeczka, urodziła się trzy lata później. Annie wzięła ze sobą pracę do pociągu nie tylko z prostego zwyczaju, ale przede wszystkim w nadziei, iż uda się zająć czymś myśli. Na stoliku przed sobą ułożyła korektę analizy stanu państwa za wielkie honorarium zamówionej u słynnego i zrzędliwego pisarza, jednego z tych, których Grace nazwałaby megasami. Annie trzy razy przeczytała pierwszy akapit i nie zrozumiała ani słowa. Na jej komórkę zadzwonił Robert. Był w szpitalu. Żadnych zmian. Grace ciągle nie odzyskała przytomności. To co, jest w śpiączce, prawda? Powiedziała Annie tonem domagającym się od męża szczerości. No, oni tego tak nie określają, ale mnie się wydaje, że tak właśnie jest. I co jeszcze? Po drugiej stronie cisza. No mówże, Robercie, na miłość boską. Och, z jej nogą też jest źle. Wydaje się, że ciężarówka musiała po niej przejechać. Annie pośpiesznie odetchnęła. Właśnie to oglądają. Posłuchaj, Annie, lepiej tam wrócę. Spotkamy się na stacji. Nie, nie. Zostań z nią. Ja wezmę taksówkę. No dobrze. Dam ci znać, jeśli będą jakieś nowiny. Robert na chwilę umilkł, a potem rzucił. Z pewnością wydobrzeje. Tak, tak, wiem. Rozłączyła się i odłożyła telefon. Na zewnątrz zmieniały się kształty przemykających za oknem osłonecznionych białych pól. Annie poszukała w torebce okularów przeciwsłonecznych, nałożyła je, a potem odchyliła głowę na oparciu. Poczucie winy zalało ją natychmiast po pierwszym telefonie Roberta. Powinna tam być. Właśnie to powiedziała Donowi Farlowowi, kiedy skończyła rozmawiać z Robertem. Podszedł do niej, objął ją i powiedział, co się zwykle mówi w takich sytuacjach. Nic by to nie zmieniło, Annie. Nic nie mogłabyś poradzić. Mogłabym. Mogłabym ją zatrzymać. Co sobie Robert myślał, pozwalając jej na jazdę w taki dzień? Jaki? Przecież jest bardzo pięknie. Także i ty byś jej nie powstrzymała.